Ustawienie zegarka w Yamaha XV 1700 Road Star, wersja 2008 do 2015. Włączamy stacyjkę. Następnie bierzemy, naciskamy jednocześnie górę selektora i przez 2 sekundy reset. Raz, dwa. W tym momencie godziny zaczynają migać. Bierzemy w górę lub w dół, ustawiamy odpowiednio godzinę, czyli zmieniamy. Następnie naciskamy reset, zaczyna migać minutnik. Bierzemy ponownie, ustawiamy właściwe minuty w górę lub w dół i na koniec naciskamy reset. Godzina ustawiona. Możemy wyłączyć zapłon.